Cześć! Siemka wam. Zrobiłam maczę. Jestem wiedźmą i mam na to dwa dowody. Otóż pierwszy dowód jest taki, że wylosowałam sekretnego labubu. To jest mój w ogóle pierwszy, pierwszy. Na TikToku możecie zobaczyć moją reakcję. Jak nie miałam w ogóle, byłam mega clueless, że to jest sekretny labubu. I, i tak zareagowałam, że kurde, nie podoba mi się, chciałam białego. I jakby dopiero potem napisali do mnie, że, że to jest właśnie sekretny. I miałam takie, <laughs> okej, I'm so lucky. A najlepsze jest to, że ja w ogóle obcięłam sobie od niego metkę, dałam jakieś dodatki, jakiś łańcuszek, a on z metką jest warty pięćset trzydzieści dolarów, widziałam, czyli około dwa tysiące złotych. No, a ja sobie po prostu go o tak o se rozpieczętowałam nieświadomie, że to jest sekretny labubu. A kolejny dowód na to, że jestem wiedźmą, jest taki, że zauważyłam, że maj trochę mnie przeciąża i że dzieje się na tyle dużo, że wiecie, przy początku maja już miałam pełny kalendarz aż do końca maja. I byłam tym trochę taka prze-, przytłoczona, przebodźcowana, bo wiedziałam, że po prostu ja funkcjonuję prawidłowo, jak mam przynajmniej taki jeden dzień luzu w tygodniu, a takiego dnia luzu w tygodniu no już po prostu w maju nie było, każdy dzień miałam pozajmowany. I jak tak zaczęłam sobie intensywnie o tym myśleć, to dosłownie dostałam wiadomość, że ej Hania, jakby co, nie musisz być jutro na odcinku. I here I am, mogę pobyć w domu, po prostu kocham życie, wszechświat mi po prostu daje to, czego ja potrzebuję and I love it. Naprawdę, super. A kamerę wyjęłam dlatego, bo zrobimy sobie przymiarki sukienek weselnych. Mam tyle wesel w tym roku. Ja pierdzielę, czajcie, że wszyscy mi się z liceum hajtają. To jest ten moment w życiu, gdzie uświadamiasz sobie, że it's the time. A ja totalnie nie chcę sobie tego uświadamiać jeszcze. Mam wielką paczkę sukienek. To jest czas na przymiarki. Pierwsza sukienka. She's pretty, chociaż jest taka mniej elegancka. Nie jest aż taka elegancka jak na wesele. No ale trochę mam za małe cycki do tej sukienki. Fajnie, ja bardzo lubię, wiecie co ja lubię? Takie coś, jak jest taka fałka, bo zauważyłam, że bardzo ładnie to podkreśla figurę. I jakoś taka od razu jestem. Okej, daję tej sukience siedem na dziesięć. O, ona w ogóle ma tutaj tak, taką warstwę taką sztywną, żeby troszeczkę bardziej tak o, no dobra, work. Ładna jestem, co? Ładna dupcia, ładnie leży. Nawet mi kurde nie spada. Ale tutaj też mam gorsecik, żeby jakby co sobie jeszcze troszkę cyk. I do tej sukienki jest coś mega fajnego. Szaliczek. Ulala. I, i co? I strasznie pomyślałam, że fajnie będzie to wyglądało. Jak właśnie tutaj będę miała na przykład takie kolczyki albo jeszcze różowe. Zamówiłam, żeby sobie po prostu przypasować. I wypatrzyłam, bo pomyślałam, że właśnie takie szpilki ładnie mi podkreślą opaleniznę na nogach, więc wzięłam sobie właśnie też takie masełkowe. <laughs> Przepraszam, coś mi, coś mi odkleja troszkę delikatnie. Tylko że to jest spinka do włosów i stwierdziłam, że po prostu sama sobie zrobię takie szpilki z ze storczykiem. Myślałam, że o taki zestaw będzie mega ładny. I wyhaczyłam jeszcze, to w Stradivariusie te wszystkie storczyki były. Taką klamrę do włosów. Wygląda trochę przerażająco, tak szczerze. Ale podoba mi się at the end of the day. Myślałam, że to może być ładne. Jezu, jak to się obsługuje? Isn't it cute? Ja nie widzę jakby co. Ładne czy nie? Ja nie widzę, no bo z tyłu głowy to mam, no. O, ładne! O mój Boże. That's it. To jest final boss sukienek na wesele. O mój Boże. Wyglądam pięknie! Jeju, jaki cyc tutaj normalnie. I czuję się jak, jak Barbie. Ja się czuję jak Barbie. Prawdopodobnie skończę na tym, że po prostu będę w tej sukience na wszystkich weselach and I don't care. Będę chodzić w tej sukience prawdopodobnie cały dzień, bo tak cudownie się w niej czuję. Nice. Ale ta na przykład sukienka to jest wtopa totalna. Co to jest? Co to jest? Miałam nadzieję, że to będzie taka sukienka typu właśnie wygodna i w ogóle, bo jest na ramionczkach, ale tu jest jakoś źle zszyta. Odsyłam ją. Albo po prostu ja nie mam cycka. Prawdopodobnie to właśnie o to chodzi. Pierwszy raz widzę się w takiej sukience. Ale slay, ogólnie slay. Tylko to jest sukienka typu nie pojesz, bo zaraz będzie widać. O mój Boże. Obiecuję, że pokażę ci, co piękne. Ta jest w takie, e, nie wiem, czy to widać, takie błyszczące. Na wciągniętym brzuchu ładnie. Na takim luzie, no to wiadomo. Jak pupę wypnę, brzuch wciągnę, to normalnie Kim Kardashian. Proszę mi napisać pięknie w komentarzach, w której mi było najładniej. Z tyłu porządna pani domu, gotuje się obiad. Leczo and rosół, as always. Ja po prostu mam dwie pozycje tylko na liście rzeczy, które umiem robić. Nie, żartuję, trochę więcej, trzy. Jest też z nami...
Co? Ja?
<laughs> Bartuń!
Jako wojskowy.
<laughs> Tak, Bartek dzisiaj nagrywał odcinek, do którego musiał po prostu mieć taki outfit.
Nie musiał, chciał.
I wiesz, co robimy, kochanie? Unboxing. Jednego tylko możemy wybrać. Tego chcesz? Tak? No bo jednego jeszcze zostawię na TikToka. Dobrze, e, czekaj. Aaaa! Chaos, chaos. Nie, przestań, przestań, przestań.
Nie, unboxing robi.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Którego chcemy?
Secreta, wiadomo.
Secreta. Ja bym chciała tego fioletowego albo pomarańczowego. Czekaj, czekaj, a, czekaj, chaos, chaos. Poczekaj!
Jest ten jest Serenity.
Serenity? Czy to jest sekretny znowu? No taki zielono-niebieski to jest. Ale nie, to chyba jest ten Serenity. Jest mega słodki. Chociaż nie wiem, do jakiego outfitu mi będzie pasować, prawda?
Co jeszcze?
Musisz powiedzieć, że jest słodki! Daj mu buziaka w czoło! Ale dasz mu buziaka w czoło? No, super! Patrzcie, on ma... On jest tak.
That's a little bit weird. Ej, one pasują do siebie, one wyglądają jak lody miętowo-czekoladowe. Nienawidzę lodów miętowo-czekoladowych, by the way. Słuchajcie, dzisiaj robimy bardzo wyjątkową rzecz, na którą bardzo ja czekałam i wy też czekaliście, e, ponieważ jedziemy oficjalnie do Wicki, która wbiła milion lajków pod TikTokiem, żebym przyjechała do jej domu. Nie wiem, jak to się stało. Ale słuchajcie, szybki outfit check. Oczywiście moje ukochane kowbojki. Nowa spódnica z High Store. Taki pasek z Zary. E, koszulkę mam z Kosa, ostatnio sobie zrobiłam zakupy. Miałam wcześniej taką beżową i sobie dokupiłam białą, taką śnieżno-białą, bo bardzo, bardzo podoba mi się ta, ten krój i ta koszulka w ogóle. I torba również z High Store. Jestem z niej bardzo dumna. Ja tą torbę nazywam Labubu Bag. Tutaj ma takie eyelety, które w ogóle w Polsce są troszkę drogie do wykonywania. I można, wiecie, sobie tutaj tak spiąć dwa eyelety ze sobą i przyczepić Labubu. Jedziemy! Przede wszystkim ja jestem zaskoczona, jakim cudem ta Wicka wbiła milion lajków pod TikTokiem, bo to jest bardzo, bardzo wyjątkowe osiągnięcie, mi się też wydaje.
Mój najbardziej popularny TikTok ma osiemset sześćdziesiąt tysięcy lajków, więc Wicka przebiłam, kurde, mojego TikToka.
No, ja też nie mam pod żadnym TikTokiem milion. To jest coś naprawdę wyjątkowego i e, ja wam opowiem w ogóle genezę powstania tego TikToka, bo bardzo dużo osób e, zarzuciło mi, że jestem w ogóle wredna, że jak ja mogłam powiedzieć taką liczbę. Ja już wam mówię, jak to wyglądało.
Ktokolwiek powie, że jesteś wredna. Jakby to, to nie jest wredne, jakby pojechanie do, do randomowej osoby, do jakiegoś dziecka do domu, to jest normalne, że jest to dziwne, jest to nie jest to naturalna rzecz do zrobienia, więc jakby dużo widzów ogólnie y, totalnie cię, że tak powiem, wsparło, że czemu miałabyś jechać do jakiejś losowej osoby, kurde, do domu.
No tak, racja, ale y, chcę opowiedzieć po prostu tutaj kontekst tej sytuacji, jak to wyglądało, ponieważ wtedy bardzo dużo osób zaczęło do nas krzyczeć na tym seansie y, i bardzo dużo osób mówiło różne właśnie wersje, na ile lajków, coś tam, coś tam. Ogólnie nie do końca ich słyszałam. Ja na przykład do tej Wicki tak stwierdzę, że dobra, przysłucham się, o co, o co chodzi, co tam do mnie krzyczy. I ja tylko usłyszałam, na ile lajków. Nie słyszałam w ogóle, co ona powiedziała. Więc powiedziałam tak po prostu milion. Ja nawet nie wiedziałam, że ona to wrzuci, cokolwiek jakby. I uwaga, ten milion został wbity. Ja, ja nadal w to w ogóle nie wierzę, więc jedziemy dzisiaj do Wiktorii. Nazywa się Wiktoria ta Wicka.
Ej, ciekawe, czy ktoś jej w ogóle kupił te lajki. Ale by było, jakby było, a kupił jej tam dziesięć koła, nie?
Dojeżdżamy!
Siema! Dzień dobry! <laughs> Dzień dobry!
Cześć! Ale się udało, co? Nastresowałaś się? Słodziaku, chodź, wstawaj.
Ej!
Super cię zobaczyć. Gratulacje jeszcze raz milionu lajków!
Dziękuję.
Bo mi się udziela. No i zabrałam małą niespodziankę ze sobą w postaci Bartka.
Super! Tak jest. Dzień dobry. Nie no, piękny ogródek, kurczę.
Którędy sobie tutaj, żeby wam nie zadeptać nic?
A ja myślę, co to za ludzie tu stoją? Piękny ogródek, aż mam ochotę tu na huśtawkę usiąść.
Jeszcze tylko martwiłyśmy się, że pogoda nie dopisze, bo tak burzowo się zaczęło robić.
Ale jest przepięknie, jest
No.
I mamy bowla.
przepięknie. Naprawdę?
Tak.
Takiego mojego ulubionego? Ale super, dziękuję bardzo.
Akurat z odcinka. Do świeżego.
Jezu, jak... Ej, nie no, Wika i jej mama są przekochane. Słuchajcie, to jest Wiktoria, WBIŁA milion lajków, żebym przyjechała do jej domu. I jestem. I również mam dla ciebie mały prezent.
Jejku, dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że uda ci się być na festiwalu ekipy dwudziestego i dwudziestego pierwszego czerwca. Przyjedziesz, co? Mama już wszystko wie i się zgodziła.
Fajnie. Ojejku, dziękuję.
Patrz, masz tutaj specjalną, słuchaj, już wejściówkę normalnie. O, i tak będziesz mogła sobie chodzić i się lansować na festiwalu. Są bilety.
Ale fajnie, właśnie chciałam tego boksa dostać.
No i widzisz, wystarczyło zdobyć milion lajków na TikToku.
No, najważniejsze pytanie. Jak ty to zrobiłaś?
<laughs> Właśnie.
Nie wiem.
Jak ty to zrobiłaś?
<laughs> Nie wiem.
Jak do tego... Wczoraj, że mój naj, najbardziej, największy TikTok, który ma tam y, siedem przecinek sześć miliona wyświetleń, ma osiemset sześćdziesiąt tysięcy lajków, a twój ma milion dwieście już.
Tak.
Jak do tego doszło?
Nie wiem.
Milion dwieście tysięcy polubień.
Właśnie nie wiem, no.
Mama kupiła lajki.
Po prostu widzą...
<laughs>
Po
Musiał
Nie.
prostu, po prostu ludzie na TikToku stwierdzili, że nie no, Wiktoria musi, musi to dobić i po prostu musimy się spotkać.
zadziałać.
Po prostu dziękujemy widzom. Bili.
Dziękuję wam bardzo.
<laughs>
Zarąbiście. To dawaj podpiszemy ci, co tam chcesz.
No dobra, dużo tego jest.
Ej, taką huśtawkę zamontowaliśmy w ogóle u Daniela w pokoju.
Ej, co to za przystojniak?
Identyczną. Mogę sobie usiąść?
Jasne.
No pewnie, ja go wycinałam.
Boże! Połam, kolana połamałem.
No bo kartony to są zawsze takie troszkę
Świeżemu.
No, Hania już jakby ma złamaną
twardsze.
Tak, tak, ale twój, twój był
nogę.
O, rozumiem, że to jest moja pierwsza złamana kość.
twardszy, zdecydowanie.
Nigdy nie miałam złamanej nogi żadnej. Ani ręki, ani niczego nie miałam złamanego.
Dobra.
Fajnie.
Ale na, narobiłaś foteczek. A co to do koszulek? Jest farba czy co?
Bo to jest coś takiego, że jest taki trend, że się robi koszulkę, że się dwie osoby nakładają i e, malują sobie tutaj ręce od i się odciska ręce, jak się przytula.
Nakładają się. Skąd wiedziałaś, że jesteśmy? Słyszałeś bąka Tesli? Bo puściłem bąka Teslą.
Nie słyszałam, jak mówiliście.
A, dobra.
O, dzwoni do ciebie, słuchaj, Sosik.
Dawaj, odbierzemy, dawaj, odbierzemy, dawaj, odbierzemy.
Dobra.
Cześć, Sosik.
Halo? Cześć Sosik, co tam u ciebie?
Cześć. Cześć, co tam?
Nie.
Do Wiktorii chciałaś się dodzwonić? Bo akurat, wiesz co, ją porwaliśmy.
Aha.
Y, możesz okup zostawić.
Tak, poprosimy sto tysięcy kwiatuszków pod dom.
I milion lajków pod TikTokiem. Drugi milion lajków pod TikTokiem. Trzymaj.
No, hejo.
W ciężkim szoku Sosik była.
<laughs> Właśnie zrobiliśmy komuś dzień.
A chcesz, że to nie dla nas? Może mało gości za chwilę. <laughs> Wow!
Troszkę nie, nie zmroził.
To serniczek jest? Co to jest?
Mm.
Wow.
Ja nie, ja nie czekałam na łyżkę ogólnie.
No też nie. No.
Czekaj, muszę odwrócić ten. O, tutaj jest... O.
Ej, Wika, bo my jesteśmy niedaleko.
I...
Siemano! Cześć, dzięsiary!
Ej, niemożliwe jesteście, naprawdę. Dziękuję. Dziękuję ci bardzo. To na razie je w wodzie jeszcze zachowamy. Ej, idziemy chyba przy, na stół, co? Dokładnie, dojdziesz do nas, jak podpiszesz. Są różowe i białe goździki, trochę stokrotek, gipsówka.
No właśnie, moja też ulubione. Są bardzo ładne.
Pięknie to wygląda. Chodź, siadaj obok mnie. Co to za doner kebab?
Petki. No, a ten, ten, no.
Ej, dobra, robimy unboxing raz. I tak, co my tu mamy? Po pierwsze...
Mhm. Tak, idealnie. Pięknie wyglądasz.
Dziękuję. Świeczuszka jakaś.
Mhm. Własnoręcznie robione.
Serio? Przez...
Mhm, moja mama robiła.
Tak? Fajnie, bo drewniany knot i on tak ładnie brzmi w ogóle podczas, podczas spalania świeczki.
Tak, tak.
Właśnie mamy jedną taką świeczkę dosłownie z, z Bartkiem i zawsze sobie ją w łazience, jak sobie biorę kąpiel, zapalam i tak tylko słucham sobie, jak ona tak robi. Fajnie, fajnie, że tak same robicie to. O, ładnie pachnie.
Mhm.
Czyli po prostu swoje polecajki mi tutaj jeszcze spakowałaś.
E, będziecie mieli matching na auto.
No, kochani.
No.
I sama to doklejałaś to. Ej, dobra, Bartek.
Ale fajnie się udało. Wow! Kowbojska kaczka. Świeży na klopie ogólnie.
Nie.
Wydałam płytę swoją własną, chciałam tylko powiedzieć. Proszę bardzo.
To jest jakby taka przepowiednia, że musisz, Hania, wydać płytę.
Mhm. Niemożliwe jesteś, kochanie. I w środku są diamenciki do wyklejania. Przekapiła bryloczek.
No, to też jest własnoręcznie robione.
Cyk, sheriff in the, in the town, back in town.
I jeszcze tam był bryloczek.
O, wiesz, że kiedyś też w ogóle robiłam sama pierścionki, bransoletki, naszyjniki. To y, jakby robiłam coś takiego, że no sprzedawałam to i to był, była taka moja pierwsza praca, po prostu y, pierwsza firmę taką sobie założyłam i sprzedawałam właśnie biżuterię. Coś tam udało mi się zarobić i pamiętam, że tam obserwatorzy właśnie jeszcze wtedy nie miałam dużo obserwatorów i ode mnie właśnie kupowali i tam dosłownie, no nie wiem, jakieś sto złotych, dwieście złotych miesięcznie mi wpadło, a to zawsze fajnie na jakąś maseczkę twarzy czy na jakieś pierdoły.
Mm, to dużo. No.
Nice. Ej, ja nawet nie wiedziałem, jak on, że ona taka fajna z tyłu jest.
Pokaż jeszcze raz tył.
What?
Nice.
O,
Nice.
Mega cute.
mega.
Robimy koszulkę wiralową z zachowanym przytulasem. A, dobra, jeju, ale super.
Dobra, jeszcze chyba trochę.
Chyba jeszcze trochę, no. O, dołożę ci. Ja mam całkiem, ja chyba mam całkiem git. Ej, widzę, widzę taką małą siebie w ogóle. Ja byłam taka sama.
Dobra, dawajcie, póki nie wyschnie.
No, no.
No.
O, i żeby się ładnie odcisnęło.
Dobra, nie wiem, czy jest.
I... Ej, odcisnęło się mega ładnie.
Pokaż? Ale nie, jest, jest ten, widać trochę.
Jest git, jest git, jest git.
Pokaż. Ładnie.
Ile częściowych rzeczy!
Ale w ogóle bardzo ładny pokój. Jak byłam mała, to zawsze chciałam mieć właśnie taki, taki pokoik. Jest e, ko koszulki z GENZIE Store.
No. Są jeszcze
Kurde.
Bluza Verso.
dwie bluzy, tylko że w praniu. I jedna jest tam. O, właśnie, świeży.
Wiesz, jak ta różowa bluza jest e, unikatowa i ile ludzi ją chce w ogóle. I Patrz.
Na Vinted kupiłam.
O! No i fajno.
Ej, a ja tak patrzę, o co chodzi? Czemu to jest twoja bluza? Czy ty już tu byłeś?
No, na Vinted, a to szybko, ogólnie to farcik też, że to udało ci się kupić, bo...
Ja polowałam.
No, jeszcze mam Fausti, jeszcze mam
Tak, bo to w trzy
No,
Fausti.
minuty dosłownie wszystko.
taka presja była pewnie. Jak miałam blika przygotowanego i tylko szybko, szybko.
A,
Ja.
I?
nice, nice, nice.
Jej, jakie w ogóle... To jest przesłodkie zdjęcie i to było w Japonii, je robiłam.
No tutaj jest sypialnia.
Co to w ogóle
Z relacji.
Gdzieś tam do pracki czy coś, to że
za... Ja.
No.
przez pokój. Boże, a co to jest za tragiczne zdjęcie?
Z relacji, z relacji zdjęcie. Zrobiłam screena.
A, wtedy jak się śmialiśmy z serialu.
A.
Fajne, fajne, no powiem tak. Twój pokój wygląda jak miejsce kultu GENZIE.
To mnie na przykład mega, mega cieszy.
No jest to mocne ogólnie, że, że jesteśmy obiektem.
Westchnień.
Tak. Ej, a to? Skąd masz to? Ukradłeś z Deichmana?
Kupiłam na Vinted.
Serio?
Czyli ktoś ukradł Deichmana i kupiłaś na Vinted.
Jezus, ile...
Ktoś ukradł? Ja, ja nie wiem, czy to było.
Biedna mama, tyle pieniędzy, jakieś vintety, wszystko.
O, to było, to było rozdawane.
<laughs>
Właśnie ja nie wiedziałam o tym i też kupiłam na Vinted.
A y, jaka jest twoja ulubiona postać z filmu sto dni do matury?
Oczywiście, Oliwka.
A to oryginalny, oryginalny wybór postaci. No większość osób wybiera Zawadzkiego, yy, dziadka albo Kapsła.
Ale Zawadzki też, Zawadzki też.
Ej, Glamura może ci podpiszę, co?
No właśnie, tylko
Dawaj markera.
Tak? Super, teraz...
ten, mama marker jest.
<laughs> To się przytnie trochę.
Ale super!
Dobra, idziemy do twoich koleżanek?
Tak sielankowo tutaj jest.
Tak, sielanka, totalnie.
Mm.
Bo u nas jest taki zwyczaj, że się daje i potem trzeba przyjechać te pudełka zwrócić.
No.
<laughs>
Tylko
Dobrze!
Dziękujemy, dziękujemy.
Nie, nie ma, nie ma potrzeby.
Nie, nie będziemy mieli kiedy tego zjeść, bo jedziemy od razu do Białegostoku
Tak.
No.
dzisiaj albo jutro.
Ej, ale miło. Pa, pa, cześć! Ale super. Ale się cieszę, skacze. Słodka. Tak się stresowała Wiczka i jej mama. Ale fajnie, bo jak tylko weszliśmy, chwilę pogadaliśmy, to już tak się rozluźniła atmosfera, co?
No, przygotowali, kurde, przyjęcie dla nas, no mega słodziaki.
No. Jeszcze wyprawkę na drogę. Bowle. Mój ulubiony bowl przyszykowali mi, czajcie? Z łososiem z mango. Nie, niemożliwi, niemożliwi są po prostu. Tak, Wika przygotowała wszystkie takie rzeczy, które się z nami kojarzą. Na przykład chipsy mac and cheese normalnie wystawiła. Czy, czy właśnie te bowle. No nie wiem, po prostu no było to takie urocze, że zadbali o wszystkie takie szczegóły i widać było, że to dla tej Wiktorii było bardzo, bardzo ważne. Więc super jesteś, Wiczka. Naprawdę jeszcze raz gratuluję, że wbiłaś te milion dwieście tysięcy lajków. I kurde, fajna taka akcja.
No.
No.
Na tym razem pięć milionów będzie.